Ktoś ostatnio mi napisał, że ciągle narzekam. Więc dzisiaj mam postanowienie, żeby na nic nie narzekać. No i w przypadku tego filmu nie będzie to trudne, ponieważ uwielbiam święta. Zawsze uwielbiałem grudzień za to, że jest to taki udawany miesiąc. To znaczy, nieważne czy jest się w szkole czy w pracy, wszystko robi się na odwal, bo przecież za chwilę będą święta. Każdy problem staje się jakiś taki mniej istotny, niezależnie od tego, jaki jest poważny. Większość to będą tematy na Nowy Rok po Sylwestrze. Do tamtego czasu nie istnieje dla mnie nic. Dosłownie wszystko, co istnieje po Nowym Roku, jest zupełnie nieistotne. Uważam, że powinno się też zbadać ten czas pomiędzy Wigilią a Nowym Rokiem, bo on totalnie zakrzywia czasoprzestrzeń. To taki okres, kiedy nie wiesz, jaka jest godzina, który jest dzień tygodnia, tylko leżysz cały dzień i zajadasz się resztkami sałatki jarzynowej i pierogów. W telewizji leci byle co, a ty czujesz, jak wtapiasz się po prostu w kanapę. Nawet filmy mają wtedy taki jakiś swój urok. Może to być największy kinowy gniot z beznadziejnym scenariuszem, ale jeżeli jest on świąteczny, to zupełnie inna historia. Typowy świąteczny film typu dziewczyna, która wraca z wielkiego miasta, gdzie ma swoje życie i karierę, do swojej rodzinnej wsi na Boże Narodzenie i odnajduje tam sens świąt i życia i miłości i w ogóle strata tata. Jestem sprzedany. Szykujcie popcorn, bo wchłonę taki film bez zawahania. I się tego nie wstydzę. Mam też wrażenie, że dzięki temu, że jest taka atmosfera świąteczna, wszyscy są dla siebie mili i bardziej wyrozumiali. Ojej, rozbiłeś moje auto? W normalnych okolicznościach pewnie byłbym zły, ale są święta, więc ci wybaczam. Okazuje się też, że przekroczyłem ten wiek, kiedy ucieszę się z każdego prezentu, nieważne ile kosztował i jaki jest duży. Mogę nawet dostać zapas szamponu do włosów i mega się ucieszę. Psst, kiedyś nawet nagrałem film o dawaniu sobie prezentów. Link w opisie. Kiedy byłem dzieckiem, uwielbiałem widzieć wszystkie ozdobione domy światłami i dekoracjami świątecznymi. Zawsze zazdrościłem tym ludziom, że mieli tyle chęci, żeby ozdabiać swoje całe domy lampkami i ozdobami. Dzisiaj co prawda wiem, że dwukrotnie większy rachunek za prąd jest wystarczający, żeby zgasić mój zapał do nadmiernego ustawiania świecących ozdób świątecznych. No ale wiecie, to zawsze daje fajny klimat. Zimowa pogoda w Polsce nas nie rozpieszcza, szczególnie że za oknem przez większość grudnia widać szczególnie kolor szary, co jest dosyć frustrujące, bo w reklamach widzimy wesołych ludzi tarzających się w białym śniegu na tle pięknego, błękitnego nieba. No cóż, zwykle w rzeczywistości widok za oknem nie jest zbyt świąteczny, ale dzięki temu, że w miastach pojawiają się takie iluminacje świąteczne, to zamiast brzydkiego, szaroburego krajobrazu mamy brzydki, szarobury krajobraz, ale za to ze światełkami. I to już coś, więc dla mnie spoko. Ludzie w święta dzielą się na dwie grupy. Tych, którzy mają żywą choinkę i tych, którzy mają sztuczną. Ja nie uznaję wyższości jednej nad drugą, ale możecie napisać w komentarzach, czy macie w domu sztuczną czy żywą choinkę i dlaczego wolicie taką, a nie inną. Chętnie przeczytam sobie tę wojnę. Wiedzieliście, że wiek sztucznej choinki możecie określić na podstawie ilości taśmy na pudełku, które służy do jej przechowywania? Nie wiem, jak to jest możliwe, że choinka była od nowości zapakowana w ten karton i po jednym wyciągnięciu już nigdy się w niego nie zmieściła. I co roku ten karton wygląda coraz gorzej. <coughs> Pomocy.